O, jesteś nareszcie, myj ręce, klienci taty już są. Hayley, kochanie! Kto ma ochotę na zapiekane grzybki?
Fu, nie musiałeś. Drzwi są otwarte.
Młody, gdzieś ty był?
Fu, zero kazań. A dziadek to niech nie myśli, że znowu mu wysprzątam chałupę.
Nie rozumiesz? Ja i staruszek czekaliśmy na ciebie. Wystawieni na dachu jak kaczki, a jak zjawił się łowca...
Co z dziadkiem? Mów, gadaj!
No cały czas ci gadam, złapali go.
Wszystko przeze mnie.
Musimy go ratować.
Nie, ja muszę go ratować.
A, słuchaj, bez urazy, młody, ale przedstawienie czas zacząć. Bez próby. Tyle, że ty na razie jakby trochę nie znasz roli.
Tak myślisz? Wejście smoka! Ha, widzisz? Zmieniłem się! Jestem amerykański smok!
Dobra, no to jazda. Oczywiście umiesz latać.
Jak więc pan widzi, jesteśmy zwykłą rodzinką, która kocha mleko.
A, to może sałatkę?
Pytam cię po raz ostatni, starcze. Gdzie amerykański smok?
Pod twoim nosem, koleś! Tak jak twoje smarki, ha! Zaraz, raczej kiepskie porównanie.
Pozwól. Mam z nim niedokończone porachunki.
Au, au, au! No ile?
Halo, Ernie? Mówi Fu, chcę obstawić trochę papieru.
Przestań, mała!
Znasz mnie przecież, u mnie jak w banku.
Złapiesz moją piłkę? Nie!
Koniec! Smoku, za chwilę zamienisz się w pasek i torebkę.
Młody smoku, wyczyść sedes!
Najpierw w prawo, a potem w lewo.
Co? Jak on to?
Hej, udało się! Ha, ha! Kto tu jest gość, co? Ha, co? No gadaj, panie zagubiony w sieci!
Młody smoku, zamieć podłogę!
Ha!
Ernie, Ernie, czekaj, czekaj! Zmieniam zakład, stawiam na młodego, to jasne, całą pulę.
Ha! Proszę, niezła jesteś mała! Umiesz walczyć, dziewczynko!
Ty też, chłopczyku.
Młody z tyłu!
He?
Brawo!
Wrócę tu!
Będę czekał.
Młody, poniżej pasa. SOS.
Znowu?
Wiedziałem, że nie zawiedziesz. Nie wątpiłem w ciebie przez chwilę. Może przez chwilę, ale za to mnie kochasz.
Świetnie, młody smoku, ale zapamiętaj, ze śmiertelnym wrogiem flirtować nie jest mądrze. Zaufaj dziadkowi, on wszystko widział.
Te, wróg, ale niczego sobie, nie, dziadziuś?
Przed tobą bitew wiele, trening już jutro, zaraz po lekcjach.
Będę, dziadziuś, nie spóźnię się. Przepraszam, że zawiodłem.
Chodź, już późno, odprowadzimy cię.
Tak, już wiem, po co to czyszczenie sedesu językiem. Rozumiem, może to i przydatne. Ohydne, ale przydatne.
Tak.
A to całe zamiatanie podłogi ogonem to też nie jest bez sensu.
Mhm.
Ale wytłumacz, po co było pranie, szorowanie tony twoich skarpet i gatek? Po co to?
Po co? Skończyły mi się czyste rzeczy.
A jutro upierzesz moje. <laughs>
Ale dlaczego, czemu... A, niech to.